Czekam teraz na odprawę bagażową. Lot mam o godzinie piętnastej, jest godzina dwunasta i zobaczymy, kiedy będzie można się odprawić. Bilet już jest, teraz czas na kontrolę bezpieczeństwa. Dubaj, godzina po północy. Niedawno wylądowałem i teraz będę czekał na lot do Perth, do Australii. A następnie z Perth do Sydney. Lot do Dubaju trwał około sześć godzin. Już pod koniec nie było łatwo wysiedzieć, ale mimo to było bardzo dużo fajnych rzeczy, dużo filmów. Mogłem obejrzeć Batmana. No i teraz pozostaje mi czekać około trzy godziny na kolejny lot, również Emirates. Czyli prawdopodobnie dokończę sobie Spidermana. Z początku było fajnie, im dłużej się siedziało, tym było gorzej. A nie mówię, że fotele były niewygodne, ale mimo to ciężko było zasnąć. Niektórzy, niektórym się chyba udało, mi nie. Jednak fajne było to, że poza tym, że było jedzenie, to również dawano przekąski, na przykład popcorn albo batony. I gdy oglądaliście sobie film, to ktoś podchodził i wręczał wam popcorn. To było super.
Witamy w Australii. Doleciałem do Perth. Teraz czeka mnie kontrola i muszę wypełnić ankietę, którą dostałem w samolocie. Są tam informacje, na jak długo zamierzam być w Australii, czy już byłem w Australii, czy wnoszę jakieś niebezpieczne przedmioty i tak dalej, i tak dalej. I jak wypełnię tę ankietę, to pójdę do wejścia, gdzie będzie sprawdzany paszport, później odbiorę bagaże i będę czekał na lot do Sydney. Ten lot był wyjątkowo wygodny, bardzo mi się podobało, spałem dość długo, były dwa posiłki. Nie było co prawda przekąsek, albo je przespałem, ale za to obejrzałem jeszcze więcej filmów. W Perth mamy prawie osiemnastą, jest dokładnie siedemnasta pięćdziesiąt, w Sydney dziewiętnasta pięćdziesiąt, a w Warszawie dopiero jedenasta pięćdziesiąt. Teraz czeka mnie podróż do Sydney i będę musiał przejść do terminala T jeden. Sydney dwudziesta trzecia pięćdziesiąt pięć na czas, a jest dopiero osiemnasta trzydzieści dziewięć. Wiecie, co to oznacza? Że mają inne wtyczki niż europejskie. O.
Nastąpiła mała zmiana planów. Czekałem na terminalach T jeden, T dwa. Jednak dostałem maila, że bramki są już otworzone w terminalu T cztery i można się odprawiać. A co patrzę, terminala T cztery nie ma w tej części lotniska. I okazało się, że jest druga część lotniska, która właśnie, z której właśnie odlatują głównie linie Qantas i można tam dojechać darmowym busem, który jeździ co piętnaście minut. I oto jestem. Witamy w Sydney, gdzie Burger King to głodny Jacek. Podróż metrem zakończona. Była to dość droga przejażdżka, bo kosztowała aż dwadzieścia jeden dolarów. Thank you so much. Have a good day. Gdy wysiadłem z pociągu, najpierw zacząłem się rozglądać po okolicy i idąc przejściem i właśnie miałem schodząc schodami z torbą, jedna pani wspomniała, że jest winda, mogę z niej skorzystać. Ale odpowiedziałem jej, że dam radę znieść i, i dziękuję. Jak już szedłem i się zatrzymałem przy rozwidleniu między e, chińskimi mm, budkami z jedzeniem, ta sama pani zapytała mnie, czy czegoś potrzebuję, czegoś szukam. I przypadkiem tą rozmowę nagrałem. I to jest kolejna rzecz, która mi się tu przydarza, że ludzie są bardzo, bardzo mili. I jestem tym zszokowany.
Ja już dotarłem do mojego hosta. Teraz pozostaje mi tylko zaaklimatyzować się, zrobić zakupy i kupić najpotrzebniejsze rzeczy. Dzięki za obejrzenie całego odcinka. Na razie i do zobaczenia.